Jeśli nie odbierasz telefonów od nieznajomych numerów, to ta funkcja z pewnością jest dla Ciebie. Przechodzimy do ustawień, następnie zakładka telefon, zjeżdżamy w dół i tutaj mamy dwie opcje. Pierwsza z nich to wyciszaj od nieznanych i tutaj połączenia z nieznanych numerów będą wyciszane, wysyłane do poczty głosowej i wyświetlane na liście ostatnich połączeń. Drugą funkcją są nieznani dzwoniący, czyli będziemy mieli taki wgląd do tego, kto do nas dzwonił, kto nam nagrał wiadomość głosową. Oczywiście, jeśli to jest numer, który jest dla nas nieznany i nasz telefon też stwierdzi, że to jest osoba, z którą my nie mieliśmy wcześniej żadnego kontaktu. Jeśli na przykład szukacie pracy albo jesteście na jakimś takim etapie, że czekacie na jakieś ważne telefony, to może lepiej nie włączajcie tej funkcji, ponieważ kontakt z Wami może być utrudniony. Ale jeśli sytuacja jest taka, że nie spodziewacie się żadnych połączeń ważnych od nieznanych numerów, a jednak dostajecie jakieś połączenia, które Was denerwują, to jak najbardziej możecie sobie taką funkcję uruchomić i myślę, że troszeczkę zaznacie spokoju, jeśli chodzi o takie niechciane połączenia.